Znów Gandzia Mafia wjeżdża na kwadrat. Kręcimy to ziom, a im znów spina srom. Ciul w tyłek hejtom, mamy na nich gruby bat. Niech usłyszy ona świat, idź jak ci jebie blant. Znów swoje tak od lat, wciąż nie mili dla szmat. Nawet mama mówi mi, bym znowu wrzucił to na blat. Życzysz mi, bym złamał kark, znów łamię follow up. Wiesz jak jest ziomuś, to znów gra dla ciebie brat.
Ze, ze mną stoi ostra gwardia, masz ząg jak nie ogarniasz, tępy wzrok twój, śledzi ruch mój z nami, nie jeden wariat, przemyśl krok swój, leci buch buch prosto z zielonego gardła, oni dali znowu cynk mi to rapu, najwyższa karta. Gra zachodu warta, kiedy ze mną jest mój ziomuś, nie licz, nie licz tu na farta, jeśli wejdziesz nam pod nogi ziomuś, od sąsiadów skarga, tynk ze stropu leci ziomuś na głośniku, giembanda volum na full podkręć ziomuś. Płonie dobry plon ziom, rymem siekam jak Thompson łap, Gandzia Mafii, ziom jak to pielec ponton, zdrowie ziomkom, płonie bongo, zielono tu jak w Kongo, przejmujemy twoje konto, pionę zbijam swoim ziomkom. Mordo nie masz co się dziwić, że mi bratem każdy ziomek, hejter głupio ryja krzywi, że rap idzie w taką stronę w mej pamięci. Tupac biegi na bok i do łodygi, rozumiemy się na migi. Ja i mój ziomek.
Ze mną moje ziomki, żadne udawane nigga, widać to. To są follow-upy, jak nie łapiesz, wyłącz to. Nikt nie gubi flow, moje ziomki hende ho. Chociaż w Rajchu nie jesteśmy, coś pierdolisz, jebać to. Dla niektórych będzie finał, nigdy ziomkom tu kryminał. Jeszcze raz, pierwsza liga, bo z całej Polski ziomki na szachownicy nie pionki. Więc tony sosu, dawaj to, ziomka witam, wi witą. Kręci moja mafia grow, dla nas jest Lejlo. Fuck the police, jak Phil Collins, can you feel nasze zoli? Kopię beat jak Tong Po, moje ziomki loko. To nie styl na koko, nie London, a nie Soho. Tu moje ziomki są, wiesz co się kręci ziom. To, to nasza druga płyta i to czuć i to widać. Szybko jak T G V, ziomuś, ziomuś chować się. Police is coming. <laughs> Nas nie dogoni.
I znów wszystko gra, gdy ze mną najlepszy ziomek. Znamy się od lat, jak z Gandziem Mikielonem. Przemierzamy razem świat i chodzi gramy z ogniem. Nie ma czego się bać, kiedy przy mnie mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek. Eee. Nie ma drugiego takiego kota jak mój ziomuś. Goli znaczy płynie flota, zawsze przy mnie mój ziomuś. Nie poróżnisz żadna kwota, dobrze wiesz o tym ziomuś. Jak masz tu z tego topa, dawaj skręcę ci ziomuś. Ze mną pierwsza liga, tylko najlepsze ziomki. Twoi to marne członki, cienkie pionki jak słomki. Chcesz nam zrobić krzywdę, pójdę i ogarnę gloki. Walkie-talkie policyjne raportuje kroki, bo Gandzia Mafia znowu kradnie flow. Czekaj ziomek na show, hejterów bolą dupy, mówią kurwa znów tu są. Twerkują dobre dupy i zjeżdżają super low. Pucują całe grupy, lecą salwy po po po. Oddam za ciebie życie, jeśli trzeba będzie ziom. Póki co tu na szczycie odcinamy znów kupona. Więc łyk łyk, to go down, leko pyk pyk, lolek spłonął. Duży plik plik i zdrowia wszystkim moim ziomom.
Mój ziomek jest nie tylko by mieć razem high. Pomaga mi, kiedy przeciw mnie jest cały kraj. Pomaga mi, kiedy inni tylko kminią why. Moi wrogowie bomb, bye, bye, biri, bye. Jestem z południa i wiem, ja i ziomek jeden cel. Wyje, wyjebany mam na opinię i fame. Mój ziomek jest tam, gdzie gra. Mój ziomek jest ze mną i on mnie dba. Nigdy nie jest tam, gdzie morda psa. Mój ziomek od lat ten sam go znam. Mój ziomek, mój ziomek, zawsze tylko szczerze gra. Ziomek, mój ziomek, mamy to samo D N A. H T A i G M fan, nic nie podzieli man. Ziomek, twój ziomek, mój ziomek, mój brat.
I znów wszystko gra, gdy ze mną najlepszy ziomek. Znamy się od lat, jak z Gandziem Mikielonem. Przemierzamy razem świat i chodzi gramy z ogniem. Nie ma czego się bać, kiedy przy mnie mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek. Mój ziomek, mój ziomek. E.
Ta. Mam flow, styl, ty, ziomku masz, a nie troll, sztyl, czy zdradziecki Judasz. Lamusy Buda upadają jak domino. My w trudach kolejny rok, pchamy to. To dla ludzi, którzy ze mną od lat, ziomal. Wysoko jak high, leci znów zbita piona. Twardzi jak Conan, wiem kto jest kto. Życie jak żar i smoła, my to hartowane szkło. To, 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 to leci dla braci, dla tych co kumaci, graj w porządku, jak szacunku nie chcesz tracić. To leci dla sióstr, co mają dobry spust. Chrust na ruszt i płonie G M kurz. Wypuszczamy kłęby chmur, tuczy nasz zdrowy Bóg. Jak chiński mur stoimy, chociaż pękła drycha w dwóch. Ziom, idę na bank z tobą nawet w ciemne bagno. Mogę liczyć na ciebie, gdy zapanuje hardcore.
Cała Polska, Silesia, Katowice, moje ziomki, twoje ziomki, Ganja Mafia.
Smoke weed every day.